Здесь так красиво, я перестал.
Siema wszystkim, witam po krótkiej przerwie. Jak obiecałem, kolejny dzisiaj odcineczek. Wybaczcie, że w zeszłym tygodniu nie było żadnego materiału, ale troszkę z czasem mi nie wyszło. Teraz to nadrobię, dzisiaj jest, dzisiaj wleci odcineczek i następny będzie, myślę, że chyba w piątek albo w sobotę. Chociaż bardziej bym się spodziewał na sobotę, ale spokojnie, jak obiecałem, będę się starał dwa w tygodniu wrzucać. Dzisiaj na stół recenzyjny trafiła kamizelka Lubawa O L V przeciwodłamkowa. Yy, tu akurat jest nówka sztuka, którą wyczaiłem w Łodzi w tamtym roku na Motobazarze za około stówę. No tak, równa stówę kosztowała. Jest to nówka kamizelka jeszcze w kamuflażu tym pustynnym. E, tutaj akurat macie już ten model najnowszy tej kamizelki. Tu jest nawet gdzieś data produkcji, ale zanim do niej przejdę, to yy, oczywiście krótka historia, skąd kamizelka się wzięła, oczywiście co i jak tutaj, żebyście sobie mogli ją zobaczyć. Tak się oto kamizelka prezentuje. To jest y, nówka sztuka, więc nie ma żadnych przetarć. W wersji akurat piaskowej jest. Y, ma generalnie tutaj wszystkie te bariery, jakie tutaj y, były na w ogóle kontraktowe, które w ogóle to wojsko zamówiło. To jest akurat nówka sztuka prosto z magazynu. Y, w ogóle jak kamizelka powstała, już mówię. W dziewięćdziesiątym drugim, kiedy nasi pojechali do Jugosławii, no, nie było kamizelek za bardzo. Wiecie, jakie były kamizelki. Zwykłe spinane, gdzie były tylko ładownice. Nie było żadnej kamizelki takiej, wiecie, która mogłaby chronić e, żołnierzy przed e, kulami, czy nawet przed odłamkami. Dlatego postanowiono skonstruować e, kamizelkę przeciwodłamkową, e, do której będzie można także wsadzić nie, nie tylko wkłady przeciwodłamkowe, ale i kuloodporne. Dlatego w, na początku lat dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąty trzeci i czwarty udało się skonstruować w firmie Lubawa, której powierzono, ona to opracowała i skonstruowała kamizelkę przeciwodłamkową. Tutaj już jest e, gdzieś tu napisane e, typ O L V. Kamizelka przeciwodłamkowa. Tutaj jest cała instrukcja, to jest nówka, to nawet jest numer chyba, jaki ona miała. Rozmiar X L tego jest. No i wracając do tematu, kamizelkę zrobiono. Zrobiono ją na szybko, więc ma pewne wady. Nie wszyscy, że tak powiem, lubią tą kamizelkę, bo żołnierze na przykład jak w Jugosławii byli, to się nie tyle co skarżyli, chociaż ci, co byli najbardziej w Afganistanie, to się skarżyli i tam w Iraku, bardziej to Irak, Afganistan jak byli, to się skarżyli na tą kamizelkę, że jest za duża. No, bo jest za duża, no to jest niestety jej minus. No może nie, nie wszyscy, no bo fakt, fakt faktem te kamizelki produkowano szybko. One były zrobione szybko, żeby po prostu załatać dziurę, żeby nie było problemu później, wiecie, że nasi żołnierze giną, bo dostaną ze zwykłego naboju pistoletowego, więc postanowiono zrobić kamizelkę z miejscem na wkłady balistyczne, no i skonstruowano tą właśnie kamizelkę. No i co tutaj między innymi mamy? Już wam pokazuję. Kamizelka jest, ta, tak wygląda. Może ją tutaj zaraz damy sobie na podłogę, będziecie więcej widzieć. Ka- oczywiście będzie drugi odcinek, który tam w terenie będziemy trochę ciorać. Kamizelka między innymi tak się prezentuje. E, jaką konstrukcja jest taka, no. Zrobiono coś takiego, wracając do tego, że się żołnierze skarżyli. Skarżyli się między innymi na to, że kamizelka ma trochę źle umiejscowione miejsce na wkład balistyczny, no bo też się z tym zgodzę, to jest trochę zrobione no źle, chociaż no jak to było na szybko robione, to się im nie dziwię, bo tutaj, kurde, tutaj poczekajcie, tutaj mamy, jeśli się nie mylę, tu jest na rzep, tak, tu jest miejsce na płytę balistyczną do przodu. Tu można, tu można, tutaj można włożyć dwie płyty. Między innymi to jest na naboje Parabellum, klasa trzecia odporności tej płyty. No to to jest zwykły kevlar, można tutaj po prostu włożyć. Chociaż nasi tu wkładali płyty stalowe, które były troszkę starsze, bardziej przestarzałe, ale lepiej chroniły, bo chroniły, bo to była klasa czwarta i chroniły przed nabojami od siedem na sześćdziesiąt dwa chyba bodajże, nie zapomniałem już jak to było. Na, nasi jak w Jugosławii byli, to właśnie dostali te kamizelki, właśnie mieli te stalowe wkłady albo kewlarowe, wtedy to i te i te mieli, bo wtedy to były braki, więc robiono na szybko te kamizelki i wkładano, że tak powiem, cokolwiek do nich, co by, no może nie cokolwiek, no w... jedni mieli stalowe wkłady, inni kewlarowe, no ale to za rok czy tam za dwa już się misja skończyła w dziewięćdziesiątym piątym czy tam szóstym bodajże, no i nasi pojechali już, wyjechali, więc tych kamizelek w tym kolorze dziewięćdziesiąt trzy zwykłym to dużo naprodukowano. No ale później co się stało? W dwa tysiące pierwszym ataki na W T C w Nowym Jorku, później cała ta akcja, obalenie Saddama Husajna i w dwa tysiące trzecim nasi znowu zostali wysłani na misję pokojową NATO, tym razem do Iraku. I między innymi na wyposażeniu, co najlepiej, mieli te same kamizelki, tylko że w maskowaniu dziewięćdziesiąt trzy, bo nikt niestety wtedy jeszcze nie przypuszcza, że tak, że będzie potrzebny kamuflaż pustynny i też na szybciora robiono te kamizelki i one mają niestety tą wadę, że są no na szybko robione, ale niektórzy mówią, że są do dupy i powinno się ich wywalić. Ja takiego zdania nie jestem, gdyż one mają dobrą bazę, żeby się nimi zająć, żeby to jest dobra baza, żeby, wiecie, stworzyć albo modyfikację pewnie dodać, bo jak ją założycie na siebie, to generalnie macie klatkę piersiową, serce, płuca, macie tą płytą balistyczną i ona gdzieś dotąd wchodzi, bo tutaj są nawet te szwy widać. Tutaj macie osłonę na klatę.
No tylko, że nie macie osłony znowu już tutaj. Zależy jak to to założy. Z tyłu natomiast też możecie włożyć tutaj e, tą płytę balistyczną. Tutaj jest też miejsce na nią. Tam samo można włożyć, tylko to jest z tyłu, to ona nie jest taka. To też tu wkładacie płytę. No i yy, to jest tak właśnie tutaj skonstruowane. Tu jest w ogóle montaż na strój przeciwchemiczny O P jeden. To jeszcze yy, to jest montaż właśnie na to, bo generalnie stworzono tą kamizelkę z takimi rzeczami, żeby można było doczepić wszystko, żeby praktycznie żołnierz nie musiał nosić szelek, dusicielek. No i tu jest między innymi kieszeń chyba na dodatkową amunicję, czy coś takiego. To są dwie takie kieszenie, chociaż na magazynki można je wykorzystać. Tutaj na O P jeden było. Tu można było domontować chlebak, czy nawet śpiwór, co, cokolwiek, co tam było potrzebne. To e, tutaj są te... Czekajcie, gdzie to tutaj? To jest odpinane. Tutaj była w ogóle też kieszeń, tutaj jest osłon. O, tutaj w ogóle to można odpiąć. Kamizelka naprawdę dużo ma takich e, bajerów. Tu jest między innymi coś takiego, bo tutaj można <laughs> w ogóle założyć też coś tutaj, bo też tutaj jest taki mon, tu też jest taka rzep, tu też, także można tutaj założyć nawet, kurde, nie wiem, chlebak stary czy coś, czy coś w tym stylu. No i tutaj oczywiście co mamy, co mamy jeszcze w tej kamizelce? Yy, osłonę na genitalia dla mężczyzn, żeby nam nie trafili wiadomo w co. Oraz y, dla kobiet, żeby też nie dostali, bo jak zarówno wiecie, są kobiety i mężczyźni też jeżdżą na misję, więc dobrze właśnie pomyśleli firma Lubawa, że skonstruowali osłonę na genitalia, do której tutaj wkłada się wkład balistyczny. To jest tak samo na rzep, to jest miękki, znaczy to, przepraszam, tu się wkłada miękki wkład przeciwodłamkowy, który i tak chroni, nawet jak wybuch jest gdzieś i tam odłamki latają, to jednak no jak już dostaniemy, to, to nam, że tak powiem, klejnotów nie rozwali. Chociaż byli śmiałkowie, co wkładali tutaj normalnie stalowe wkłady takie kevlar. Byli tacy, co, co po prostu kevlar tutaj wkładali, ale to praktycznie było później źle się chodziło, bo to stale latało i uderzało nas nasze klejnoty. Kamizelka jak, jak na lata dziewięćdziesiąte to była dobrze zrobiona, ale po wysłaniu naszych na misję to nasi narzekali, że ona jest za ciężka i za duża, bo faktycznie jest trochę za duża, ale jak już jest duża, to powinna mieć jako, powinna chronić jakiegoś żołnierza, bo patrzcie, no tutaj mamy bok. Bok kamizelki w ogóle.
Dlatego o co mi chodzi? Powinno być coś takiego, że z boku też powinny być wkład kuloodporny. Mały, ale powinien być. Tak samo z tej strony. Bo teraz robią tak zwane plate kariery. To są takie, wiecie, kamizelki, że one chronią tylko serce i klatkę piersiową i tam plecy, ale praktycznie nie chronią brzucha, wątroby, a o genitalach nie wspomnę, bo w ogóle nie, jak patrzyłem, to te plate kariery to te Ukraińcy mają na froncie, to jak patrzyłem, to one takie, no według mnie to te kamizelki są zrobione tak na odpierdziel, no nie podobają mi się, już wolałbym lepiej założyć tą kamizelkę, mimo że może trochę jest przestarzała, ale jakoś mogę tu nawet z biedy, niektórzy nawet tu włożą kawałek deski, czy po prostu, nie wiem, płytę jakąś, czy coś, kawałek metalu, ale to, ma, to chociaż będzie jakoś chronić, czy, czy nie wiem, byli, byli tacy, co piach tutaj sypali, na przykład yy, ci Irakijczycy, bo też mieli te kamizelki niektórzy, to słyszałem, że piach do tego sypali. No wiecie, yy, trzeba się chronić, to, to nie, niektórzy mają takie różne systemy zabezpieczeń. Kamizelka też dobre miała, dobry tutaj, yy, zmieniając temat, zmieni, zmieniając troszkę temat, miała bardzo dobry tutaj yy, między innymi ochronę tutaj yy, szyi, bo tutaj też yy, wkłada się miękkie wkłady balistyczne, ochrania nam szyję i kark, to można tak zrobić, ale można też podnieść i to nam ochrania szyję i kark właśnie. To jest właśnie dobrze przemyślane, a teraz w kamizelkach nie mamy czegoś takiego, w takich zwykłych kamizelkach, jak wojsko dostaje. Bo tam widziałem, są te, można do, doczepić, ale tutaj to już było to fabrycznie zrobione, więc można było tutaj włożyć te miękkie wkłady, które ochraniały jednak i to było dobrze właśnie skonstruowane. Jedynie co, jedynie do czego jeszcze się doczepię, to było źle skonstruowana między innymi tutaj kieszeń na radio. No jest źle skonstruowana. Jak sami zobaczycie, no jest tutaj ta kieszeń, radio nam wystaje, to jest antena. Nie wiem, czy były przypadki, ale według mnie jak wtedy na tamte czasy dwa tysiące trzeci to te y, od rady, od krótkofalówek te anteny były długie i przez, przez to można sobie oko po prostu wybić przez przypadek, więc to niestety jest trochę źle zrobione. No żołnierze, założę się, że raczej tego, jak tam na niektórych zdjęciach patrzyłem, to po prostu tutaj ładowali sobie na przykład amunicję, po prostu zwy-, normalnie z, w pudełeczku takim malutkim, czy po prostu dodatkowy magazynek, no bo po prostu nie chcieli sobie chyba tutaj, wiecie, oczu wydubać tym, bo jednak niebezpieczeństwo było jakieś. Tutaj, wiecie, uszkodzenia sobie ciała. Tylko teraz wam coś pokażę. E, tu mamy dwa magazynki od Kałacha, od Cymy. Tu są dwie ładownice. Na dwa magazynki tu akurat były do, do, do Kałacha, bo jeszcze jak wojnę w Jugosławii później tylko zmieniono kamuflaż. Oj, dobra.
Tu nam wejdą dwa magazynki. Na lewo czy na prawo, nie ma to różnicy. Wejdą nam tu, nam tu dwa, czyli mamy cztery, że tak powiem, magazynki. I to jest tak właśnie umiejscowione. No, te kieszenie trochę też są źle przyszyte. No ale dobra, już jest to do wybaczenia, ale najbardziej mnie denerwuje to, że nie chciano zmodyfikować tej kamizelki, bo gdyby ją chciano zmodyfikować, to ona byłaby naprawdę bardzo fajną kamizelką, taką już naprawdę pełną i by nie trzeba było tych różnych innych tam prototypów robić te, i tych amerykańskich, bo wszyscy teraz się zachwycają, że o, amerykańskie, takie dobre amerykańskie. No takie dobre, że kurde nasi yy, po dzień dzisiejszy używają tych kamizelek, jak widziałem, bo no, dużo ich jeszcze jest tam w wojsku, bardzo dużo sztuk naprodukowano tego. I tutaj nam wchodzą dwa magazynki, czyli mamy generalnie cztery. No trochę za mało jak na kamizelkę, powinno ich sześć wchodzić, ale dobra, może być. I tu z tyłu generalnie rzecz mówiąc można tutaj chować też coś. Także można tutaj schować magazynki, nawet dwa. Tak, tu dwa bez problemu wejdą, czyli mamy tu mamy cztery, tam mamy cztery, czyli mamy osiem i takie coś jeszcze może być, yy, że tak powiem, wybaczalne i, do, i takie może jeszcze być dobre do zrobienia, ale przepraszam, jeszcze zapomniałem przypomnieć. Tutaj, yy, tu chyba był montaż na maskę M P cztery albo M P pięć. Nie pamiętam, chyba M P cztery wtedy jeszcze była, bo wiem, że tutaj na O P jeden miało być montowanie na O P jeden, albo tu, bo O P jeden można było tu zamontować. To może być tutaj na montaż na strój przeciwchemiczny O P jeden, albo tu. A na maskę przeciwgazową może być tutaj montaż. I to tak miało wyglądać, że na kamizelce żołnierz miał to mieć do zamontowania, ale w chwili użycia by musiał zrzucić kamzę z siebie, bo po prostu by tego nie sięgnął. Także tak to niestety jest trochę do dupy skonstruowane, ale okej. Okay. Dalej, co my tu jeszcze mamy? Zrezygnowano jeszcze między innymi w kamizelce z apteczki. Niestety jest coś, taka jest apteczka i tutaj między innymi P R L, z P R L-u te, te sławne bandaże tutaj kładziono i na tym to się skończyło. Tutaj jeszcze, no to jest na radio. Tutaj był montaż. Nie, to jest, przepraszam, to jest kieszeń. To jest też kieszonka, tu gdzieś jeszcze na granaty jest. Tu chyba jest na granaty, te dwie kieszonki są. E, tutaj jest na jakieś drobne wyposażenie i tak to między innymi wyglądało. No jeszcze tutaj mieliśmy, e, tu są o, na barki, tutaj na e, ten, czy to, czy to można tutaj włożyć? Chyba, chyba nie, chociaż nie wiem, tu chyba można to włożyć.
Nie wiem, ale tutaj wiem, że chyba można tutaj włożyć jeszcze jakieś miękkie, bo cała kamizelka normalnie jak już do y, żołnierze nosili, to była w, tam w, na misjach to była wypchana właśnie tymi miękkimi wkładami. Na, na przód i na tył walono y, albo stalowy, stalową płytę czwartej klasy odporności, albo kevlar, ale później tu już kevlar tutaj wrzucano, więc kamizelka nie była, by, była już w miarę bezpieczna, chociaż była ciężka, no i za, za duża i na to właśnie nasi narzekali. To jest właśnie jedyny minus, że ona za duża była, za dużo była zrobiona, a za mało było potrzebnych tutaj rzeczy, bo na przykład źle była, źle jest ta kieszeń na radio zrobiona. Zamiast tej kieszeni powinien być jakiś tutaj, nie wiem, uchwyt albo chociaż z boku na radio. Tu powinna być dodatkowa ładownica, bo wiadomo, no cztery magazynki może być, ale za mało. Bo tutaj później troszkę ta kieszeń jest chyba zmodyfikowana, bo tutaj magazynki Kałacha wchodzą, ale później magazynki od Beryla tutaj wchodziły. I wchodzą nadal, także tak to wygląda. Kamza tak się prezentuje. Będziemy robić jeszcze test terenowy tego, ale w mojej ocenie kamizelka jest ok. Dla, yy, dla strzelca ta kamizelka jak najbardziej jest, bo jeśli ktoś yy, trochę tam wie, pomajsterkuje, to może sobie przerobić, ale chociaż trochę to jest do dupy przerabianie tego, bo to wiadomo, no więcej się narobisz, a w końcu to się popsuje, więc kamizelka jak dla wojska byłaby dobra, gdyby ją trochę zmodyfikowano, ale dla strzelca myślę, że strzelcy nadal używają tych kamizelek. Ktoś z strzelców to chyba wie, że dużo właśnie naszych strzelców nosi te właśnie te słynne Lubawy O L V przeciwodłamkowe. One są naprawdę dobre, tylko żeby, wiecie, nie wszystko, <laughs> nie wszystko tutaj każdy nosi tak jak tutaj zrobione, bo na przykład jak widziałem niektórzy w strzelcu to tu noszą po prostu magazynki, to też noszą magazynki bez kieszeni, z tyłu na magazynki, a tu gdzie jest montaż właśnie na O P jeden to zakładają śpiwór. No można, jak najbardziej, ja nie protestuję. A więc to by było na tyle, moi drodzy, z tą kamizelką. To jest część pierwsza, część druga będzie w terenie. Ja wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Myślę, że live'ik będzie w przyszłym tygodniu, ale jeszcze dam znać co i jak. Ja dziękuję za obejrzenie i widzimy się już niedługo. Siemano.